Doskwiera Ci ból szyi, ból okolicy ramion. Dobrze trafiłaś. Ćwiczenie, które za chwilę Ci pokażę, możesz wykonywać na siedząco, na stojąco, tak jak wolisz. Ułóż palce w takie haczyki i zaczep je ze sobą. Staraj się je odciągnąć tak jak najdalej od siebie, ale jednocześnie stawiaj taki opór. Teraz już powinnaś poczuć mięśnie ramion, pleców, a nawet swojej szyi. I utrzymujemy tę pozycję. To, co teraz zrobimy, to po prostu wykonamy krążenia głową. Nie odchylamy jej za bardzo do tyłu. Cały czas tutaj palce stawiają opór. Wykonaj trzy takie ruchy w jedną i w drugą stronę. Ok, idziemy o krok wyżej i teraz zrobimy to jeszcze bardziej intensywnie. Cały czas trzymamy te palce i teraz zbliżamy ucho do ramienia. Powinnaś czuć już rozciąganie w swojej szyi, w ramionach. Dojdź do maksymalnego wychylenia i z tej pozycji unieś brodę w górę. I przytrzymaj trzydzieści sekund. Wróć do pozycji, powtórz na drugą stronę i po bólu. Jeśli chcesz więcej takich prostych, ale mega skutecznych ćwiczeń, zaobserwuj mój profil.